Witam. Bunkier Muzeum w Konewce. Schron ma trzysta osiemdziesiąt pięć metrów długości. A przy wejściu są dwa takie małe, takie bunkry. Prawdopodobnie bunkry obserwa-, obserwacyjne. A w Jeleniu ich nie, bo w Jeleniu, w Jeleniu akurat, akurat ich nie ma. A ten bunkier został zbudowany w takim samym celu jak ten w Jeleniu. Dla pociągów sztabowych. Zapraszam na mój mm, poprzedni film Bunkier w Jeleniu. Obok jest kilka schronów technicz-, technicznych, ale o tym później. Na wejściu budka wartownicza. A dalej dosyć ciekawe eksponaty. A budową tych schronów zajmowała się organizacja Totta. Ten bunkier oraz ten, ten w Jeleniu powstały w tym samym czasie, co bunkry w Wilczym Szańcu na Mazurach. A po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym tereny te przeszły we władanie L P L P, Polskich Lasów Państwowych. A w dwa tysiące piątym roku pan Janusz Szymański, Juliusz Szymański, wydzierżawił schrony, te w Konewce, ten w Konewce i w Jeleniu, i założył w Konewce prywatne, prywatną wystawę militariów. A schron wraz z obiektami pomocniczymi udostępnił do zwiedzania. A tu mamy gla-, gablotę z rosyjskimi bagnetami i ma, ma, menażkami. Menażka, menażka. Prawdopodobnie znalezione gdzieś tutaj niedaleko. A bilet w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku kosztował dwadzieścia jeden złotych, czyli niezbyt wiele. Tutaj no, znowu mamy, y, kolekcję y, hauerów, za-, zarówno rosyjskich, niemieckich, jak i, jak i polskich. Tu mamy karabin przeciwlotniczy. Naprawdę jest tutaj co, co zwiedzić dla miłośników tego typu militarii. Tu mamy kolekcję granatów. Od lewej granat nasadowy F jeden, F, F jeden dwa, N, F jeden N sześćdziesiąt. Granat zaczepny R G czterdzieści. Polski granat zaczepny W Z dwadzieścia cztery. A tu mamy P P S. P P S-a. A na górze y, angielski Sten y, z bocznym magazynkiem. Na dole kilka pistoletów.
Tutaj mamy makietę e, schronu, jak wygląda e, z lotu ptaka. A tu mamy dosyć ciekawą gablotę, jest to M G czterdzieści dwa, czyli Maschinengewehr, charakterystyczna kosa, kosa Hitlera. Obok e, granatnik przeciw, przeciwpancerny Panzerfaust, a na górze karabin M G czterdzieści. Tutaj mamy dosyć ciekawe działo. Jest to działo przeciwpancerne, z tego co kojarzę. A tutaj mamy wózek transportowy. Szczerze mówiąc, do końca nie wiem, do czego służył. Ale idziemy dalej. A to ciekawa gablota z modelami czołgów i innych pojazdów z czasu, z czasu drugiej wojny światowej. Znajdują się tutaj również opisy. Jaki kaliber, <clears throat> jak, jaka waga danego, danego pojazdu. Jest co, jest co zwiedzać. Tutaj mamy drugą taką gablotkę. To są taśmy do między innymi M G czterdzieści dwa. Tutaj mamy modele samolotów używanych w czasie drugiej wojny światowej. A tu stoi C K M Maxima, czyli karabin maszyn-, ciężki karabin maszynowy Maxima. Wzór tysiąc dziewięćset dziesięć. Lufa chłodzona wodą. Używany zarówno w pierwszej, jak i drugiej wojnie światowej. Lecz, no ale nie tylko. Jest to karabin produkcji rosyjskiej. A ten egzemplarz został, został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Używany jeszcze do dzisiaj. A na koniec kilka zdjęć. Miałem też wrzucić zdjęcia infrastruktury zewnętrznej, ale niestety straciłem kartę, na której były, były te zdjęcia. Wrzucam te, co moim zdaniem są najciekawsze. Pozdrawiam.